Cześć, cześć moi drodzy. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zapraszam Was serdecznie na kolejne spotkanie na moim kanale Moc z Miłości. Dzisiaj podejmiemy temat roli cierpienia z Jezusem Chrystusem, ponieważ czas, jaki mamy blisko święta Wielkanocy, blisko przeżywanie Jezusa Chrystusa jest takim czasem, gdzie trzeba poświęcić troszeczkę na modlitwę, na kontemplację odnośnie Jego śmierci, odnośnie Jego ukrzyżowania. I chciałabym, abyście posłuchali kilku modlitw krucjaty, które Pan Jezus nam również dał w Księdze Prawdy, aby ludzie mogli również uczestniczyć w tym, tym darze. W tym darze, ponieważ to jest jednak łaska dla nas, łaska od Pana Jezusa, którą On właśnie poniósł na krzyżu. Jest naszym zbawieniem i trzeba gorąco się modlić o swoją duszę. Trzeba się modlić o, o to, żeby dostąpić nieba, nieba i mieć również podobny ból, co Pan Jezus, czyli właśnie to cierpienie z Panem Jezusem przy bliskim czasie, czasie ukrzyżowania Jego Kościoła, ponieważ z Apokalipsy wiemy, że ten Kościół ma być ukrzyżowany i modlę się razem z naszą grupą Krucjaty Jezus do ludzkości codziennie, aby jak najmniej ludzi doświadczyło tego cierpienia. A więc mam kilka modlitw krucjaty, które chciałabym Wam przeczytać.
Modlitwa Krucjaty siedemdziesiąt pięć. Modlitwa jest otrzymana z orędzia czwartego września dwa tysiące dwunastego roku. Dołączam mój ból do Twego, drogi Jezu. Jezu, dołączam mój ból i cierpienie do tego, którego Ty doznałeś podczas swojej agonii na Kalwarii. Każdą zniewagę, której doznaję, ofiaruję Tobie. Każdą obelgę i napaść słowną, których doświadczam, ofiaruję na cześć ukoronowania Ciebie cierniem. Każde niesłuszne krytykowanie mnie ofiaruję na cześć upokorzenia Ciebie przed Piłatem. Każde fizyczne udręczenie, którego doznaję z rąk innych, ofiaruję na cześć biczowania Ciebie przy słupie. Każdą zniewagę, którą doznaję, ofiaruję na cześć straszliwych tortur fizycznych. Modlitwa Krucjaty sto trzy. Modlitwa jest otrzymana w orędziu z dwudziestego drugiego marca dwa tysiące trzynastego roku. Odzielenie kielicha cierpienia z Chrystusem. Padam przed Tobą, drogi Jezu, i do Twych stóp, by dobra wszystkich czynić, by dla dobra wszystkich czynić to, czego ode mnie oczekujesz. Pozwól mi dzielić Twój kielich cierpienia. Przyjmij ten dar ode mnie, abyś mógł ocalić te biedne dusze, które są zagubione i nie mają nadziei. Weź we mnie, weź mnie w ciele, abym mógł dzielić Twój ból. Trzymaj moje serce w Twoich świętych dłoniach i prowadź moją duszę do zjednoczenia z Tobą. Poprzez mój dar cierpienia pozwalam Twojej boskiej obecności objąć moją duszę, abyś mógł wybawić wszystkich grzeszników i zjednoczyć wszystkie dzieci Boże na wieki wieków. Amen. I następna. Modlitwa Krucjaty sto osiem. Wspinanie się na wzgórze Kalwarii. Jezu, pomóż mi odnaleźć odwagę, męstwo i dzielność, by powstać i się ujawnić, abym mógł dołączyć do Twojej armii reszty i wspiąć się na to samo wzgórze Kalwarii, na którym Ty musiałeś cierpieć za moje grzechy. Daj mi siłę do niesienia Twojego krzyża i Twojego brzemienia, abym mógł pomóc Ci ratować duszę. Uwolnij mnie od mojej słabości, rozwiej moje obawy. Skrusz wszystkie moje wątpliwości. Otwórz mi oczy na prawdę. Pomóż mi i tym wszystkim, którzy odpowiadają na te wyzwanie do niesienia Twojego krzyża, pójść za Tobą z przejętym i pokornym sercem i aby poprzez mój przykład inni zdobyli się na odwagę, aby postępować podobnie. Amen.
Bardzo piękne modlitwy, jest ich oczywiście dużo więcej. I chciałabym również przeczytać Wam jedno z orędzi, które właśnie nawołuje do tego, jak wejść do nieba, czyli rola cierpienia. Jest to orędzie z soboty czternastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Moja ukochana córko, zmieni się sposób, w jaki z Tobą się komunikuję. W poprzednich orędziach mówiłam moim dzieciom o pilnej potrzebie nawracania się, aby osiągnąć zbawienie. Moje kolejne przesłania skupią się na pomaganiu duszom, aby te dążyły do duchowej doskonałości. Moja córko, nie jest łatwo wejść do raju, chociaż on, jest on należnym wam domem. Wejście jest niewielkie i odpowiednio niewielka jest liczba tych, którzy mogą wejść za jednym razem. Aby wejść, dusze muszą być pokorne i oddać się zupełnie w moje ręce. Muszą odstawić na bok pychę, silną wolę, pragnienie i przywiązanie do rzeczy materialnych. Wszystkie moje dzieci, które zaczynają swoją duchową wędrówkę ku mnie i rozumieją prawdę, muszą ciężko pracować i wiedzieć o niezbędnych rzeczach, jakie są potrzebne, aby wkroczyć do Królestwa mojego Ojca. Znaczenie pokory. Pokora to słowo, które wiele z moich dzieci rozumie poprzez moje nauki. Wielu moich naśladowców wie, że to jest ważne, ale nie wiedzą, czego tak naprawdę wymaga pokora. Pokora znaczy szczerość, znaczy godne zaakceptowanie prób, wyzwań, zniewag, z którymi się zetkniecie, zwłaszcza dla mojego imienia. Moją najlepszą radą jest ta. Pomyślcie o sobie jako o dziecku, prostym, niewinnym dziecku, które nie ma żadnej wiedzy o złym społeczeństwie, którego normalnie doświadczacie jako dorośli. Komunikujcie się ze mną na modlitwie oczami i sercem dziecka. Niech modlitwa będzie prosta. Nie oczekuję, abyście recytowali wszystkie modlitwy przekazane z góry światu z miłości. Podnieście wzrok i podzielcie się ze mną swoimi problemami. Mówcie o swoich cierpieniach. Oddajcie mi je. Będziecie wynagrodzeni, jeżeli przyjmujecie boleść i cierpienie dla mnie. Możecie sobie tego nie uświadamiać, ale w ten sposób ratujecie wiele dusz i torujecie im drogę do nieba. To nie będzie wam ukazane, zanim sami nie znajdziecie się w niebie, gdy doświadczycie wspaniałości waszego hojnego daru dla mnie.
Nie denerwujcie się, kiedy bronicie waszej wiary. Być pokornym znaczy przyjąć wszystko, co się dzieje naokoło, choć może to być bolesne. Zachowujcie godność cały czas, nawet kiedy moje imię jest znieważane w waszym towarzystwie. Ze wszystkich sił brońcie nawet żarliwie, ale nie lekceważcie nigdy takich ludzi poprzez publiczne gardzenie nimi. Tłumaczcie spokojnie prawdę moich nauk. Nie traćcie panowania nad sobą, ani nie pokazujcie waszego strachu. Bądźcie stanowczy, brońcie się, ale tylko poprzez wielokrotne powtarzanie moich nauk. Nigdy się nie bójcie mówić otwarcie o prawdzie i mylcie pokory z, tchórzo, z tchórzostwem. Niektórzy z moich naśladowców, znający wagę pokory i jej związek z uświęcaniem duszy, źle robią, bo siedzą cicho, gdy moje imię jest wyśmiewane publicznie. Tak. Nigdy nie powinniście osądzać osoby, która drwi ze mnie, mojego przedwiecznego ojca, czy zwłaszcza z mojej ukochanej matki, ale powinniście trwać mocno w obronie prawdy. Smutek darem od Boga. Kiedy zwraca, zwracacie się do mnie jak dzieci, zrozumie, zrozumiejcie to. W chwilach smutku, jeżeli otworzycie swoje serca i położycie całe wasze zaufanie we mnie, ja was poprowadzę, nie odwracajcie się ode mnie. To jest bardzo bolesne, ale moje dzieci, postrzegajcie smutek jako dar od Boga, błogosławieństwo, ponieważ to przez smutek i cierpienie ma miejsce oczyszczenie. Ofiarujcie wasze cierpienia mnie. Czyniąc to, przynosicie ulgę moim cierpieniom, boleściom, których doświadczam codziennie, patrząc na okropności dzisiejszego świata. Oczyszczenie, które następuje, gdy przyjmujecie boleści czy cierpienia, ważne jak, ważne jak wielkie, kiedy są ofiarowane z radością za zbawienie, za zbawienie ludzkości, nie może być w pełni zrozumiane przez was, moje dzieci. Ale kiedy zbliżacie się do mnie, otwierając wasze serca, oddając mi swoją wolę i całkowicie mi się poddając, zrozumiecie więcej. Tylko poprzez to będziecie w jedności ze mną. I kiedy to uczynicie, wasze próby i cierpienia na tej ziemi zelżą. Z czasem zaakceptujecie bóle z radością w sercu, zwłaszcza kiedy ofiarujecie mi je jako dar. Cierpienie jest darem Bożym i jest dopuszczone. Dusze, które pomożecie zbawić poprzez cierpienie, są waszym gwarantem, że dostąpicie królestwa mojego Ojca.
Te nauki nie są czymś nowym, moje dzieci, tylko że wam nie przypomina się prostych prawd. Moje przesłania i nauki nigdy się nie zmieniły. Są proste i zsumowane w Ewangeliach i w dziesięciu przykazaniach. Tylko pamiętajcie, kiedy ofiarujecie się innym, ofiarujcie się mnie. Okazujcie miłość sąsiadowi, okazujcie ją mnie. Traktujcie go w taki sposób, w jaki chcielibyście, aby on traktował was. Nie zapominajcie, że kiedy z powodu złości czy zdenerwowania na innych chcecie ich ukarać czy wyrządzić im krzywdę, to ja jestem w nich obecny, nawet w tych, którzy mnie nienawidzą, szkodząc komukolwiek z moich dzieci, szkodzicie mnie. Z czasem, moje dzieci, wszystkie łaskawe czyny nabiorą sensu. Módlcie się każdego dnia o siłę, aby wieść życie w moje imię. Wiedzcie, że za każdym razem, kiedy komuś przebaczacie, choćby to był wasz wróg, rozszerzacie moją miłość i miłosierdzie. Za to otrzymacie wieczne szczęście w niebie. Módlcie się o wytrwałość, naśladujcie moje życie. Nie będzie to łatwe, ale wszystkie uczynki, nieważne jak niewielkie, pomogą duszom. Wasz ukochany nauczyciel i Zbawca, Jezus Chrystus. Jeden z Bogiem, przedwiecznym Ojcem i Duchem Świętym. Przepiękne orędzie dla nas i mam nadzieję, że uświadomicie sobie również to, te słowa, które właśnie Pan Jezus do nas mówi, kiedy patrzymy na naszego sąsiada, kiedy patrzymy na ludzi, z, którzy, z którymi pracujemy w pracy. Patrzmy na nich z miłością, pomagajmy im, nie oczerniajmy ich, bo tak jak Jezus mówi, patrzycie właśnie na Niego, ponieważ w każdym człowieku jest Jezus Chrystus. W każdym człowieku. I właśnie o tej roli cierpienia. Wielu ludzi nie przyjmuje tego cierpienia w swoim życiu. Obarcza tym cierpieniem, tą winą Pana Boga, że im życie się nie poukładało, że mają takie i takie problemy, że ciągle te problemy przychodzą, obarczają winą Pana Boga, ale nie zdają sobie sprawy, że oni przez to cierpienie ratują tysiące dusz, które mogą się nie dostać do nieba. Ratują.
I to, że właśnie cierpimy, to właśnie, że ludzie z nas szydzą, to, że byliśmy poniewierani, na przykład w dzieciństwie, wyśmiewani, ratuje właśnie ich duszę, ponieważ my cierpieliśmy, a zły szantażował ich, namawiał ich do tego, aby nas prześladowali. To zły to wszystko czynił, tak? Mam kilka jeszcze wersetów z Biblii o cierpieniu i jest ono na stronce daily verses kropka net. A Bóg wszelkiej łaski, ten, który nas powołał do swojej wiecznej chwały w Chrystusie Jezusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych niech uczyni was doskonałymi, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Pierwszego Piotra, piąty werset, dziesiąty. A nie tylko to, ale chlubimy się też uciskami, wiedząc, że ucisk wyrabia cierpliwość i cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. Jest to, jest to Rzymian, piąty werset od trzech do czterech. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, abyśmy i my mogli pocieszać tych, którzy są w jakimkolwiek ucisku, taką pociechą, jaką sami jesteśmy pocieszani przez Boga. To jest drugi list do Koryntian, numer jeden, werset trzeci do czwartego. Uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównywania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić. Jest to list do Rzymian osiem, werset osiemnasty. Liczne są cierpienia sprawiedliwego, ale Pan uwalnia go od nich wszystkich.
Jest to Księga Psalmów trzydzieści cztery, werset dziewiętnasty. Ten bowiem nasz chwilowy i lekki ucisk przynosi nam przeogromną i wieczną wagę chwały. Jest to drugi, jest to Koryntian cztery, werset siedemnasty. I tak możemy wymieniać tych wersetów w naszym Piśmie Świętym do nieskończoności. Jest ich masę. A więc, moi drodzy, bądźmy blisko w Jezusie Chrystusie, kochajmy Go, ponieważ On daje nam swoje cierpienie nie na darmo i poprzez to, iż dał nam tą misję zbawienia, dał nam tych ludzi wokół nas, jeszcze bardziej uświadamia nam, że ludzie potrafią cierpieć w Jego imię, potrafią spędzać godziny na kolanach, aby tylko ich rodziny były uratowane, aby jak najwięcej grzeszników nawróciło się na drogi Jezusa Chrystusa, Pana naszego. I jeszcze chciałabym tylko odmówić tutaj modlitwę Krucjaty sto czterdzieści trzy. Jest to, jest to modlitwa o ochronę misji zbawienia. Tak jak mówię, na naszej stronie Jezus do ludzkości mamy linki, gdzie zapraszamy ludzi na nasze modlitwy codzienne o godzinie siódmej, piętnastej i dwudziestej. Spotkanie w Getsemani w czwartki i dzisiaj w piątek mamy również Różaniec Święty, właśnie Krucjatę Różańca Świętego dla Pana Jezusa. Tak. Także zapraszam Was serdecznie na stronę Jezus do ludzkości i na nasze spotkania.
Modlitwa Krucjaty sto czterdzieści trzy o ochronę misji zbawienia. O Matko Zbawienia, chroń tę misję dar od Boga, by wszędzie wszystkim Jego dzieciom przyniosła życie wieczne. Prosimy, zainterweniuj w naszym imieniu przez Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, aby dał nam odwagę do wypełnienia naszych obowiązków w służbie Bogu w każdym czasie, zwłaszcza gdy z tego powodu cierpimy. Pomóż tej misji nawrócić miliardy dusz zgodnie ze świętą wolą Boga i przemienić tych, co mają serce z kamienia, kochające sługi Twojego Syna. Daj nam wszystkim, którzy służymy Jezusowi w tej misji, siłę do przezwyciężenia nienawiści i prześladowania krzyża i do przyjęcia cierpienia, które jej towarzyszy, z hojnością serca i pełną zgodą na to, co może nas czekać. Amen. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że przyszły tydzień, wielki tydzień, będziecie pełni skupienia na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa, który tak naprawdę jest niedaleko, jest prawie przy nas. Mamy Go prawie przed sobą. I musicie zrozumieć, że nie po to Pan Bóg dał tą misję nam tutaj, abyśmy tylko mówili o tym, modlili się codziennie, ale, ale po to, aby powiadomić ludzkość, że On nadchodzi, że On nadchodzi, że jest blisko. Czekajmy pełni radości, bo nadchodzi, nadchodzi i jest blisko. Z Panem Bogiem. Bóg to jak nie Bóg.